Hejka! Cześć, tu Natalia i dzisiaj gramy w tego, w Robloxa. Gramy w mister Murdery dwa, gramy z moją koleżanką Alą. Przywitaj się.
Hejka!
Ogólnie dzisiaj nie będziemy mówić sobie, kim jesteśmy, więc będzie to taki trochę zagadkowy odcinek.
Daj łapkę w górę.
Tak.
Zawsze sobie poza grą mówimy, poza od-, odcinkami, ale dzisiaj nagrywamy odcinek, więc nie mówimy sobie, kim jesteśmy, żeby było trochę ciekawiej.
Po prostu gra będzie ciekawsza.
Tak.
Ogólnie to e, po, e, polecam pozdrowić Natalkę. Bardzo super kanał.
Zgadzam się z Alą. Jeśli się też zgadzacie, to zostawcie subika z dzwoneczkiem.
I oczywiście łapkę w górę.
Tak, pod każdym odcineczkiem.
Aha. No dobra, no nikogo nie widzę.
No ja jestem na samej górze.
O Boże, o Boże, mam murdera.
O kurde, ja go widzę, dobra.
Mam murdera.
Ja idę za murderem, a on mnie nie widzi.
Jezu!
Pistol! Wziąłem pistol!
O Jezus. Boże, stres sto procent.
Idę stąd.
Oglądam ciebie.
Wzięłam pistol i stąd idę.
Bierz do ręki pistol, bo on może się, bo ona może się za tobą pojawić dosłownie.
Wiem.
Jak coś, to murderer jest yy, na schodach na dole.
Widzę ją! Strzelaj mi! Kurde. No to mi nie strzela.
Aha. No dobra, no trudno, taka gra.
No cóż. Niestety się nie udało. Ale mam jeszcze wiele rund.
Mhm.
Dawaj house, house.
Boże.
Idę do kominka.
A ja idę z tobą? Nie. Co, na co ja głosuję? Dobra, idę. Patrz, misiek dla ciebie.
Dzięki. Czekaj, już go biorę. Czekaj, bo ja go nie mam. E, nieważne.
L.
Jestem ciekawa, kim jesteś.
Ach.
Ale wiem, że mi tego nie powiesz. Bo dzisiaj taki temat odcinka.
No ta, tajemnica, tajemnica.
Tak, tajemnica.
Dowiemy się podczas rundy.
No. Nie, że jakby ta typiara znowu była murdererem. No nie?
Boże, nie chodź tak za mną.
No nie chodzę za tobą. Drzwi.
Nie. Dobra. No nic się nie dzieje na tej rundzie.
El.
Murderer traci rundę.
Dosłownie.
Murdererze, pokaż się. Murdererze.
Sezamie, otwórz się.
Tak, Sezamie, otwórz się.
Dobra, znam murdera.
Znam murdera! Blondynka, blondynka! Blondynka to murderer.
Wiem?
Blondynka taka z żółtymi włosami.
Oczywiście, wiem, widziałam ją.
Zabiła mnie. Zabiła mnie. Dobra, idę tańczyć w kominku.
Oho, no chyba sobie śnisz, babo.
Co, chcecie zabić?
Nie, ona skacze!
No, to są najgorsze takie typy, jak skaczą. No nie?
O Boże! O Boże! O Boże!
Co się dzieje? Zabiła cię?
Umarłam, tak, umarłam.
Aj. A ja tańczę sobie w, w kominku Get Started.
Ale, ale Boże, weź. Ja byłam szerifem.
Naprawdę? A ja Inconnectem.
Naprawdę. <laughs> No ogólnie ja tobie tam będę mówić po rundzie, jak zginę, bo i tak to się wyda.
No. Tańczymy.
Skibidi dob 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 jest, jest.
Co ty, co ty śpiewasz? Co ty robisz?
<laughs>
Ej, a mogę powiedzieć, jak się nazywasz Brawl Stars?
Oczywiście, ale zrobię to dla ciebie. Jestem Alpha Skibidi, miło mi.
Tak, to jest Alfa Skibidi, miło jej.
<laughs>
No, naprawdę ona się tak nazywa. Udowodnię wam to w kolejnym odcinku.
Tak, e, taki mały spoiler. E, będzie, e, zamierzamy nagrywać Brawl Starsa.
Tak, taki mały spoiler.
Dosłownie.
Kiedyś się nazywała Emoska, ale chyba zmieniła tą nazwę.
Tak, bo mój kolega powiedział, że nie mam psychy się nazwać Alpha Skibidi.
I to zrobiłaś?
Aha.
Factory.
Idę do kominka.
No dobra, idę z tobą. Ale dobra, trochę koniec tych wybuchów, bo...
Bo...
Bo my się udusimy ze śmiechu, a czeka nas kolejna runda.
A, no tak. Daj łapkę w górę. Dobra. Okej.
No dobra, no to czeka mnie...
Co cię czeka?
Czeka mnie trochę dziwna runda, w takim sensie, że po prostu nie wiem, kto kim jest. Po prostu... No, murdera.
Kto to?
Taki gościu z czapką, taki, taki jakby bacon.
A! Widziałam go. Widziałam go.
O kurde. O kurde. Nie.
O kurde. Dobra.
Nie, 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 nie.
On nie wskoczy tam, gdzie ja jestem. Ale we mnie rzucił. Jaka jestem mądra, nie? We mnie rzucił. Jaka jestem mądra.
A kim byłaś?
Inkonektem, a ty?
Ja też, matching.
No większość osób jest inkonektami.
Dobra, dawaj trade'a, robimy.
Dobra. Tylko co ja mogę ci dać? Bo ty masz tego icebreakera.
I dobra. E, ja myślę...
Może byś chciała to?
Mm, nie chcę, ale... Nie wnikaj, co ja mam. Naprawdę, nie wnikaj. No dobra, dam tobie, ja myślę, że ci się spodoba.
Wiem, wiem, co mogę ci dać, patrz.
Ja tobie dam to, na pewno ci się podoba.
A ja tobie dam to. Patrz, jaki stwór.
Oczywiście, że chcę.
No to accept.
Dobra, dam key accept.
No to...
Kochamy się wymieniać, prawda?
No.
Chociaż rzadko się wymieniamy w tej grze, bo zagrałyśmy w tą grę prawie po roku.
Tak.
Ale, ale Dragon broni mnie przed wszelkimi, e, przed wszelkimi murderami.
Aha. Yeah.
Zazieje ogniem.
Dzieje ogniem. Ej, gdzie ja mogę znaleźć ten miecz, który mi dałaś?
Normalnie gdzieś będzie.
Aha, no bo ja go szukam i nie ma.
Jezu, o.
O, jest, dobra. Już znalazłam.
Podoba ci się?
Tak, jest piękny. Hop, hop, hop. Dobra, idę do tajnej bazy w basenie.
Idę z tobą.
I tańczę Get Started.
Na, na easy. Pańcie get started. Get started. Dobra, ej, ja już jestem w tajnej bazie, a ciebie nadal nie widzę.
No bo o, nie pamiętałam, gdzie to jest.
Ej, ruszyłaś mnie i nie wdajcie get started.
Aha, kto wygrał?
Nie wiem. Chyba inconecty, skoro było zielone. Nie, szerif. Dobra, kim byłaś?
No. In Connection.
Ja też. No chodź tam.
Work, workplace.
Dobra. No to workplace i do y, kominka.
Workplace. Jezu, jak ja bym chciała kupić jakieś miecze czarne, ale mnie nie stać.
Kominek. Przykro mi.
O matko. Zakochałam się. Dobra.
Jestem tak wnerwiona, że sobie nie wyobrażasz. Jakby jestem tak wkurzona.
Na co?
Dobra, mogę ci powiedzieć.
No.
Znów jestem zgadnij kim.
A.
Inconnectem.
No ale dobra, nie mówmy sobie.
Znowu.
Bo wiesz, to jest gra.
Sorry, ale chciałam ci powiedzieć, dlaczego jestem zdenerwowana. Bo już to, to jest któryś, któryś raz pod rząd, a wiesz ile mam y, procent na murdera?
No.
trzydzieści pięć.
A, ja mniej.
Ile?
Znam szeryfa.
Kto to?
Taki gościu, który ma blond włosy.
Uuu, blondynek.
E.
Co? Czemu zrobiłeś takie?
Znam murdera.
Kto to?
Taka laska z czarnymi włosami i czapką i pomarańczową. I to tyle, co pamiętam, e, pamiętam tego, ale już, już i tak przegrałam.
Kto wygrał? A, no i dobrze. Aha, to... Ale on nie ma pomarańczowej czapki, tylko czerwoną.
A, no sorry, wiesz, ja nie, nie pamiętam tych włosów, jak one wszystko, jak one wszystkie wyglądają i w ogóle.
Dobra, spoko, spoko. Które?
Eee, optica.
Dobra.
Nie lubię workshopu.
A nie bierzemy banku?
Mm. Mbank.
Tak, M-Bank. Hm?
Mm, a lubisz lody śmietankowe?
No, tak. Ale wolę jakieś inne.
No.
Już wiem, ile mam procent na murdera.
Ile?
dwadzieścia pięć.
A? Dobra.
Jakiś gościu y, jest, y, trzyma w ręce loda. Jakby mi się wy, y, ludzie tak robią, żeby tym mylić, że jest tylko mi konekta ma tak.
Chodź tu.
O, kurde. A weź, ale trafiłaś rundę, akurat byłam szerifem.
Chyba ostatni typ mi został. Tylko nie wiem, gdzie mi uciekł. Typ?
Ja ci mogę powiedzieć po dobroci, jest blisko kiblu. W sensie toalety, nie.
Dobra. Ale ja nie wiem, gdzie jest toaleta.
Blisko. Ale on ma chyba y, nie, e, pistol. On ma pistol.
Ale taki z czapką zieloną? Taki z rybą na głowie czy coś?
E, nie. Nie. Rybą, rybę ma na głowie.
A, no to ja chyba z nim...
Jezu. <laughs> Jezu.
Tymczasem jego nazwa, Bacon Pro. Dobra, pul, pul.
Full.
Jakaś laska się nazywa Pajęczyna.
Serio, traf, serio trafiłaś mega rundę, akurat byłam szerifem.
Rel. Ale się zabiłam jako murderer.
No, niestety, ale, ale nic się nie stało, bo jesteś moją Skibidi Sigmą i ci wybaczę.
No, ty też. Jak, jak mnie zabijesz, to, to, to ci wybaczę. Uj, do basenu.
Real.
I do tajnej bazy, która nie była tutaj. O, ona była o tutaj, dosłownie. Pamiętała.
Daj łapkę w górę. O, podejrzewam jednego typa o murdera.
Jakiego?
Taki z czapką, ale nieważne, bo już mnie nie goni.
Mnie te, czasem też jakieś typy gonią, ale to nie są murderery. Po prostu mnie gonią, bo tak.
O kurde, miałam rację.
Ale ja się przestraszyłam.
Akurat byłam szerifem, wiesz?
Ale ja się przestraszyłam.
Ty umarłaś też?
Tak, no hello.
Tak.
No trudno.
Ej, poczekaj. Zostań tak, zostań tak. O, poczekaj, nie tańcz. Nie tańcz.
A czemu?
Nie tańcz, bo chcę coś zrobić. Poczekaj. O. Przytulam cię.
O, też cię kocham.
Dobra, e, poczekajcie. Aha, to był chyba ten szerif. Albo Hero znowu.
Ja byłam szerifem, wiesz?
A, czyli znowu Heros.
Tak.
Poczekaj.
Ja umarłam.
No i to na tyle w tym odcinku. Pa, pa!
Pa!